Dobra, kontencik, kontencik. Jak będzie duplikat, to po challenge'u. Słuchajcie, włączam tylko emotki. Czat dla wszystkich. R2. Jak coś, to już wam wyłączam podgląd, bo ja tego nie ogarnę tak szybko. Ja tego nie ogarnę tak szybko. Boję się. Otwieram. Otwieram paczkę z ikoną teraz. Przewijam. Czekam. Czekam. Powinna się już załadować. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. R2. Udało się. Udało się. Choć czekajcie, jeszcze jedną rzecz zrobię. A nie, bo i tak nie było walkoutu. Dobra, nie muszę tego nagrywać. Dobra. Udało się. Udało się, słuchajcie, udało się. Zrobiłem to. To i muszę wyłączyć czat dla... Jaka narodowość, słuchajcie, jaka narodowość? Jaka narodowość? Co ja mam teraz robić? Mój klub. Narodowość. Na początek Japonia. O rany, robię to. To jest ekscytujące, to jest ekscytujące. Japonia. Zacznijmy od tych najgorszych. Gdzie jest Japonia? H. H I J. Uff. Okej. Włącz filtrowanie od najnowszych. Racja, bo one segregują się overallem, czy... Ocena malejąco, dobra. Ukraina. A ja bym zagrał Prime'em Szewczenko. O rany, stresuję się. Ukraina. Okej. Kozak, ten środkowy obrońca. Liga ikony włącz. Dobra. Nie chcę popsuć.
Walia. Walia. No tu wyskoczy na pewno Ian Rush. Okej. Nie mamy Prima Rusha. Nie mamy Prima Rusha. Szkocja. Sprawdźmy Szkocję. Proszę, niech mi się tutaj coś załaduje. Proszę. O. No nie. Finlandia. O. Oby był ten sam komunikat. Okej. Rumunia. Rumunia. Okej. Czechy piszecie. No dobra. Nedved też jest powszechny. A ja Nedvedem bym zagrał. Nedvedem bym zagrał. Nie! Ojej. Wypożyczony, słuchajcie, wypożyczony Nedved. Wypożyczony. Wypożyczony. Klasyk. Dobra, Szwecja. Szwecja. Uff. Irlandia Północna. Zaczynam się stresować. Albo wiecie co? Sprawdźmy. Sprawdźmy Brazylię. Tak od razu, co? Wyłącz Liga Ikony, bo mniej fanu. No dobra. Ja bym od razu chciał tak... Dobra, to WKS. No dobra, to poczekam jeszcze. Ale wyłączę ligę, bo to ładowanie też tak trochę psuje. Dowolne, dowolne. WKS mówicie. Czyżby zemsta Drogby? Czy to będzie zemsta Drogby? 90 tempa, 82 dryblingu, 92 strzelania. Spoko. Butragueño, Ian Rush, Henry. Czekajcie.